W Legionowie powstanie nowy, w pełni profesjonalny obiekt sportowy. Na działce znajdującej się na terenie Stadionu Miejskiego Legionowska Akademia Sportów Walki, która wydzierżawiła ten teren od K Z B Legionowo, wybuduje halę, gdzie legionowskie dzieci i młodzież będą się mogły uczyć sportów walki. Decyzja o wydzierżawieniu tej nieruchomości to reakcja na petycję, która wpłynęła do prezydenta, a pod którą podpisało się kilkuset legionowian.
Kilka miesięcy temu wpłynął do nas, wpłynęła do nas petycja mieszkańców Legionowa, wieluset mieszkańców, którzy słusznie zauważyli, że mimo tej rozbudowy obiektów sportowych w Legionowie, bo i przybyła sala gimnastyczna przy szkole numer jeden, która może stanowić i stanowi nie tylko miejsce ćwiczenia dzieci, ale także sportu kwalifikowanego. Mimo wybudowania legionowskiej areny, to tych obiektów sportowych jest cały czas zbyt mało.
A ponieważ gmina, jak wiadomo, ma ograniczone możliwości finansowe, a poza tym i tak jest jedną z tych w Polsce, która proporcjonalnie do wysokości swojego budżetu wydaje najwięcej na lokalny sport, w tym przypadku postanowiono zdać się na sprawdzone rozwiązanie, jakim jest partnerstwo publiczno-prawne.
I tutaj mamy do, do, do czynienia z, z taką oto sytuacją, kiedy spółka gminna ogłosiła przetarg nieograniczony, każdy mógł wystartować, ale celowy przetarg na, na wybudowanie sali sportowej i przy stadionie miejskim.
Wystartowało w nim dwóch oferentów. W drodze licytacji wygrała Legionowska Akademia Sportów Walki. Stowarzyszenie zajmuje obecnie część budynku po dawnym Samie Społem przy ulicy Jagiellońskiej naprzeciwko poczty. Zanim w dwa tysiące czternastym roku legionowscy fajterzy tam trafili, przez kilkanaście lat tułali się po szkołach. Warunki, jakie mają w społemowskim Samie, nie są najlepsze, bo i sam budynek jest już wiekowy i zdarza się, że czasem z dachu coś pocieknie.
Naszym marzeniem od dawna było pobudowanie klubu z prawdziwego zdarzenia i stworzenie jak najbardziej optymalnych warunków do uprawiania sportów. Jeżeli chodzi o sporty walki, bo też tym się zajmujemy.
Legionowska Akademia Sportów Walki działa już od prawie dziesięciu lat. Dzieci, młodzież oraz dorośli trenują tam taekwondo olimpijskie, które jest ich bazową dyscypliną, oraz boks. Stowarzyszenie prowadzi też z sukcesami zajęcia dla osób niepełnosprawnych. Kadrę trenerską stanowią olimpijczycy i mistrzowie Europy oraz świata w sportach walki. Kilku podopiecznych Legionowskiej Akademii Sportów Walki, zarówno juniorów, jak i seniorów, należy do kadry Polski w taekwondo olimpijskim. Wśród nich są też mistrzowie świata, medaliści pucharów świata i wielokrotni mistrzowie Polski. Marzeniem stowarzyszenia jest wychowanie legionowskiego olimpijczyka i paraolimpijczyka. Być może w nowym obiekcie to się w końcu uda.
Obiekt ma składać się głównie z sal do sportów walki dostosowanych Ma, mają być to obiekty o światowym standardzie. Dwie salki do taekwondo olimpijskiego, salka do boksu, myślimy też o judo. Głównie skupiamy się na sportach olimpijskich. Na dole, jeżeli chodzi o osoby niepełnosprawne, to też część rehabilitacji sensorycznej, siłownia dostosowana dla osób niepełnosprawnych i również też dla seniorów.
Mam nadzieję, że uda mu się z-, zebrać kapitały. Nie ma zagrożenia, że ten grunt zostanie jakoś inaczej wykorzystany, ponieważ nie, nie zostanie przeniesiona własność czy ustanowione użytkowanie wieczyste, tylko będzie celowa dzierżawa. I myślę, że ten polski przedsiębiorca, który od lat prowadzi zajęcia z dziećmi i z, i, i z młodzieżą, uzupełni tą ofertę sportową na, na, na legionowskim rynku, rynku.